Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. E, dzisiaj wraz z Vanquishem po raz kolejny zapraszamy was na Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Zagramy sobie podbój na naszej nowej ulubionej mapce, czyli mapce Przystań. Zapraszam.
Ja już tu mam swoje punkty, tu już wiem, jak się ustawić.
Ta, to jest, to jest nasza mapa.
I za chwilę będzie zero dziesięć.
<laughs> To za wcześnie, za wcześnie powiedziałeś, albo za dziewiętnaście jak u Izaka, nie?
Fortan. Ale, ale powiem ci, że powiem ci, że nawet spoko ludzie widziałem po levelach, więc może być wyrównany.
Dołączycie do sojuszników w koalicji Tysiąca Płatków przy kolektorze wody w Chile. Prawdopodobnie bronią tam Amerykanie. Wspierają lokalny ludność, ale mają swoje ukryte motywy.
Ja lecę od razu na D jeden, nie? D jeden mój punkt, potem C jeden i bronimy.
Na obszarze wydobywania lit eksportowany na północ.
Ta, no, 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 no. Tu innej opcji nie ma.
Wylądujcie blisko i ustanówcie front, a następnie pozbądźcie się Amerykanów.
Uźwa. Jezu, ja przez chwilę myślałem, że to jednak w grze te samoloty latają.
Ty...
Vanquish Play, proszę bardzo, dowódca. Czemu wybrałem, żeby być bliżej lewego, jestem bliżej prawego.
No właśnie też tak wybrałem, a mnie, ja w ogóle wybrałem lewa, a kuźwa mnie w śmigłowcu spiło, nie?
dwa jeden.
Jakimś naszym. O, już czołgi jadą i się zaczyna zabawa.
Atakujemy teraz cel
O, moja postać już krzyczy, napierdalamy, więc wiesz.
Ta, no, no, no.
I D jeden, kurna.
kontrolę nad sektorem Echo.
Od razu.
Ja tu już jestem pod punktem, powiem ci.
dziewięćdziesiąt metrów. Chyba biegną, wiesz, od A jeden z tego co widziałem.
Nasze oddziały atakują cel Delta jeden. Całość sektora Delta jest pod naszą kontrolą.
Możemy, możemy...
Chyba, chyba widziałem typa. Są, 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 są.
Kontrolujemy większość sektorów pola bitwy. Powodzenia, żołnierze.
Jest na górze. Kuźwa, szarik X.
Wykonać plan. Zająć wyznaczone cele.
Tu jest szarik na blisko.
O, snajper jest, ja pierdykam.
Gdzie?
Nasze oddziały zajęły sektor Charlie.
E, to jak się wychylisz od razu.
Widziałem, widziałem. Jak się wychylę?
Większość sektorów.
No tu, to, tu, tu, tu gdzie leżę, tam jest ta huśtawka.
A się huśtał dziad.
Na, na placu zabaw dziecinnych. Dobra, trzeba tutaj.
Ale mam tu ciulowe te celowniczki. No to co? Tu już jest.
A zaryzy...
Plecy, plecy, plecy.
Oj, plecy, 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 a dupa.
Jest, żyje jeszcze gnój?
Nie, umarł, umarł.
Na pewno?
Tak, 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 bo widziałem na...
Nie widziałem X-a.
Nie, umarł, umarł, bo widzę, widzę na swoim umieraniu, że, że umarł.
Pytanie, skąd on się tu wziął?
Dajcie znać, jeśli będziecie nas potrzebować.
C jeden idę, bo tu widzę jest akcja. O, zabiłem granatem kogoś.
Nice.
Ja tu podnoszę ludzi na razie. I mam jednego killa z granata tylko.
No tak, on serię puści, a tu na blisko są. Podniesie ktoś? Nie. Oj, podniosą, ja pierdzielę, nie wierzę. Zagórski!
Tam gdzieś są, nie wiem.
Kuźwa, ktoś mi rzucił mołota.
Obrali za cel Alfa jeden.
Kuźwa.
Ole, dostałem, no oczywiście z czołgu Abramsa. Na twarz przyjąłem zgona.
Możesz na mnie respić.
Ten czołg jest tam na daleko.
A, dostałem. Kuźwa.
Na boczny prawy...
Wstępne prognozy są obiecujące. Udaje nam się utrzymać cele.
Kuźwa, widzieli mnie, nie?
No i nie podniesie, pięć metrów ma i nie podniesie, kuźwa.
Amerykanie tracą żołnierzy. Zaczynamy osłabiać ich siły.
Ale słaby ten karabin jest.
O, nie podnosi Zagórski, dobrze. W ostatniej chwili, kuźwa. Już, już się żegnałem z tym światem.
Ło, kurna, dobra.
O, cholipka, dobra, ja muszę zmienić pozycję, bo to nie jest dobre miejsce jednak.
Tu jest słaba pozycja. Zabij go, no jest przygwożdżony, no.
A w ko- ja pierdzielę!
Kurna, co jest? Z kuszy mi wypierdzielił, nie?
Gościu! Gościu w kontenerze siedzi.
Z kuszy dostałem. Ja z kuszy dostałem.
Eee...
Smutno mi się zrobiło. I on w biegu heada strzela. Tu mi kurna czołg jedzie.
I mamy większość mapy, więc nie ma się co spinać.
No tak.
Nie ma się co spinać. Ale Hedonga, znaczy nie Hedonga, ale gościu w kontenerze siedział, a miałem taki cwany plan, żeby im pójść na plecy i się nie udało. No a... O, D jeden tracimy, panie kolego. No nie, no, kurde.
Udało nam się zabezpieczyć sektor Alfa.
O, mamy wszystko, no i ładnie.
Wszystkie sektory są pod rosyjską kontrolą.
O, i no na tej mapie zobacz, jakie jest close quarters, nie?
Ta.
Sól tej ziemi. Ale wywaliło mnie na granacie, kurde. Podniesiesz mnie, kolego? No ja cię podniosłem, a ty mnie wąsień nawet nie?
Tak, widzisz, nie warto być uprzejmym, widzisz, kuźwa. O, D jeden straciliśmy, niedobrze.
Zajęli sektor Delta.
O kurna, o kurna, granatniki, Espumisan, Skorbolamid i Apap.
O! <laughs>
Dobra, jadę na to D jeden trzeba, kawałek biegnę to.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem co to ma do granatu, ale dobra. A co? Ja pierdzielę, już, już ple...
<laughs>
Ja nie spodziewałem się gościa, tylko myślałem, że to jest ta czysta, wiesz, przestrzeń, że tylko pobiegnę, a tutaj dupa niestety się okazało.
Czyli co, na D jeden się dzieją cuda?
Nie, ja pod D jeden tam, wiesz, jest taka, nie wiem, rafineria czy coś. Mnie gościu zaskoczył, się go nie spodziewałem kompletnie, że to może być facet.
Siły U S A na poziomie pięćdziesiąt procent. Sektor Delta został w pełni zabezpieczony.
No co mnie przepychasz, baranie czołgowy, kurna?
Wszystkie sektory są pod naszą kontrolą.
Ja tu E bronię, bo tu... No, a w tym autobusie siedzi. Jezu.
No zobacz ten tym czołgiem spijany, kurna, bo dmuchać będę.
<laughs>
No ty, ja, ja strzelam do typa, a ten mnie przestawił czołgiem całym, nie? Ty, bo my jeden straciliśmy jakimś cudem.
No właśnie, ja tu byłem właśnie, wiesz, tylko mnie gościu zabija, bo tu... O, tym razem się nie dam złapać.
Oznaczasz?
Dowództwo ma was na oku.
Tu w autobusie.
Nie, w budynku gdzieś tu.
Ale, ale w autobusie też.
Dobra, zdjąłem tego z budynku, kurna, lotnika snajpera.
Bo ja tylko z autobusu, bo on wybiegł z tego autobusu też już chyba zdjąłem.
Leży, o kurde, granat mi wypierdzielił, ale kurna, zgarnąłem łazana. Od pustyni są.
Faktycznie. O, zabie... A się!
Kurde.
Ale się odwinąłem pięknie. O, kuźwa.
Uważaj, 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 uważaj. Jestem koło ciebie. W autobusie leżę.
Dobra.
Raczej jestem, ale należąco tu wchodź.
No nie, bo jestem z drugiej strony, musiałem oknem wskoczyć do ciebie.
No to kurde, to... Aluplast. Dobra, odradzam się na was.
Czekaj, bo tu gorąco jest. A, dupa.
Aha, no i to jest, i to jest ten resp battlefieldowy, kurde, którego kiedyś nie było.
No wa... <laughs> I Albandy mnie zabił.
Ja nie wiem, ja, ja się nie jestem, ja się nie jestem w stanie odnaleźć, co się wydarzyło. I ja dostaję headonga, nie, jeszcze nie mam amunicji, że mi się broń pojawi, nie?
Cele zabezpieczone. Sektor Alfa pod naszą kontrolą. Zostało już niewiele sektorów. Kontrolujemy większość.
Aha. Oni nas tu dojechali dosyć mocno, ci powiem. Legolas tu jakiś.
Kuźwa. Dobra, ja sam na tym...
Plecy macie, obydwoje macie, wszyscy macie plecy tu od C jeden idą.
Faktycznie. To ja tam.
No kurde plecy, no. Nie wiem, ja zaznaczam wrogów, a nie, nie, nie ty akurat byłeś, nie? Tylko ktoś od naszych dupą odwrócony.
Znaczy to nie wiem, czy to nie ja, bo ja tu, wiesz, byłem do...
A, dobry, dobry resp, dobry resp, podobał mi się ten resp, bardzo dobry. To był świetny resp, kurna.
Echo jeden.
Nie no, kurde, za dużo ich.
No nie, no ale bez kitu, kurna, no te ja się odradzam, no mówię, nie ma, nie kończy się ta amunicja nawet. Oni już patrzą na, na naszą bazę, nie?
Nie, dlatego to E trzeba, nie?
No ja próbuję, ale tu jest żenua.
Znaczy, bo nasi tam nie chcą, bo jest pod naszą bazą, a zamiast stanowczo przeatakować, to oni nie wiadomo, co oni robią, kurde, w ogóle.
Aha, no nie, no to jest idiotyzm, ja nawet do, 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 do... No nie, ale wiesz co, powiem ci tak, nie dziwię się, że ludzie są wkurzeni na tych operatorów. Jak to jest coś takiego, że typy widzą, gdzie ja jestem.
Nie, bo to w ogóle nie jest Battlefieldowe w ogóle, nie? Oni na siłę chcieli zrobić coś podobnego do Modern Warfare.
No kolej se stoi w pieprzonym autobusie i nie można podejść, bo on ma wszystkich oznaczonych. On tam chyba ma położony jeszcze jakiś moduł, wiesz, i...
A może nie zadowcą, ma czujnik ruchu rozłożony, też, też tak może być.
Ja... No wiesz co... Zaraz mu zrobię czujnik ruchu, kurna.
<laughs> Tam zrobię czujnik ruchu. <laughs>
A. No i leżysz, pipolu jeden. Proszę bardzo. Ma swój, a podchodźcie, aha, no to teraz nie ma nikogo pod autobusem, nie?
O, ale jakiś... Jakiś rewolwer, kurde, odblokowałem.
Mamy pod kontrolą sektor Bravo. Brawo! Zabezpieczyliśmy prawie
Jest E jeden, brać to.
A, facet, mam cię, cwaniacz.
Właśnie zajęli sektor Delta.
Ty nie gadaj, że oni... Ty wiesz, że ja byłem schowany za skałą, a koleś do mnie walił przez, z punktu D jeden?
No nie, no.
Walił, gdzie ja leżałem? Mamy to E jeden mamy, czyli D jeden ten.
Ta, ta D jeden z kolei nie mamy.
A goń.
<laughs> Walki, widzę, snajpera wziął, czyli wkurzenie widzę siadło dość mocno.
Chcę sobie poćwiczyć, nie?
Sektor Alfa.
Pod tym punktem, pod tym punktem D C można fajnie poćwiczyć.
A czemu nie mogę... Nie wiem, jaki to ma opad kuli, ci powiem. Kurna, girami się nakrył.
Gdzie?
Nie! Nie! O kurde, ale pojedynek snajperski. Ze Srajson, a nie po Srajson.
<laughs> Tak, tego typu.
No już się tu nie wychyli, menda.
Kurde.
Już myślałem, że czołgi jadą, nieprzyjaciele.
Zajmujemy cały sektor Delta. Zajęliśmy niemal każdy sektor. Zostało im już niewiele zasobów.
Dobra, można w końcu z tej, z tego sektora mapy wyjść, bo ja pierdzielę.
Kurna, duży punkt ma opadania ta kula.
Yes. Nie wiem, po co to zrobiłem. A nasi jeszcze na A mają chrapkę. Ja, oni już, oni już led, ledwo kwiczą, panie kolego. To już chwila, moment i... No i re, ale resp.
Sektor Alfa zabezpieczony.
Potwierdzam, nie widzę wrogów w zasięgu widzenia. No kurde, D jeden ktoś tu atakuje?
No, mam cię.
No tak, za ścianą mnie oczywiście. Zdążyłem się schować, ale nie, pociągnął spustem.
Dobra.
Bitwa wygrana.
Zwycięstwo jest.
Dobrze było. Ta mapa jest najlepsza. Ta mapa jest na razie jak dla mnie najlepsza.
Ta, ta mapa, to, to, to jest w ogóle, to jest taka nasza mapa w ogóle, zauważyłem, wiesz? Najlepszy taki vibe jest.
Ale ona ma sens, że tak powiem. To jest najbardziej logiczny układ tych punktów.
No tak, no, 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 no. Patrz.
K. wojak, proszę bardzo, najlepszy wynik w sezonie.
Dobra.
Aha, jak ja się ubrałem jak taki mop kurna leśny na pustynię, to też.
<laughs> Potem dziwne, że Hedonga dostaje z kilometra. <laughs>
<laughs> Ale akurat, akurat, akurat nikt mnie nie zabił, będąc snajperem.